Cześć, Radek z tej strony. Mamy naszą Skodę testową. Dzisiaj w laboratorium zrobimy sprawdzenie, czy rozładowany akumulator albo prawie rozładowany akumulator rozładuje nam CanLocka. Mamy podłączony mierniczek pod akumulator, macie zegarek i dzisiejszą datę, więc możemy to sprawdzać na bieżąco. Zrobimy też timelapsa z tego. Sprawdzimy, czy CanLock na rozładowanym akumulatorze działa nadal, czy pozwoli odpalić samochód, czy wcześniej rozładuje nam się samochód i wszystkie inne sterowniki nie pozwolą nam odpalić go. Więc to wszystko sprawdzimy. W aucie zostawię włączoną stacyjkę, włączone światła i włączony wentylator, żeby to nam szybciej się po prostu rozładowało. Teraz Wam pokażę, że CanLock tutaj działa. Będzie przez chwilę klakson, więc wszystkie systemy nasze pokażę Wam. 10 sekund. Więc CanLock tutaj w tym samochodzie działa. Zostawiam teraz tak, włączone światełka, włączony wentylator. Zostawiam Skodę z włączonym zapłonem, światłami i wentylatorem, żeby nam się szybko rozładowała. Będziemy obserwować. Widzimy się za 20 minut. Minęło 20 minut, rozładował nam się trochę akumulator, poniżej 10 V spadło. Zobaczymy, czy CanLock blokuje, czy dam radę odpalić, czy nie dam rady odpalić i już po prostu mamy za niskie zasilanie. Sprawdzimy. Sprawdźmy, czy odpala. Nie odpala. Wprowadzam kod. Ostatnim tchem odpalił. Poczekamy, ubijemy ten akumulator całkowicie. Akumulator rozładowujemy dalej, mamy już 8 V, damy mu jeszcze 5 minut i rozładujemy go do końca. Zobaczymy, czy nam odpali. Dobra, rozładowaliśmy akumulator, mamy 5,5 V. Sprawdzimy, tu już zegary zgasły nawet w samochodzie, więc tutaj już zegar nie żyje, ale sprawdźmy, co z CanLockiem. Powyłączam co tylko mogę. Włączę stacyjkę, wprowadzę kod. Już nie przyjął kodu, nie odpala, więc tutaj zabiliśmy zupełnie akumulator. CanLock dalej blokuje, nie odpala samochód, więc niezależnie czy mamy 12 V na akumulatorze, czy rozładujemy, czy zrobimy zwarcie na akumulatorze i zbijemy napięcie tam do 7-8 V, tak jak widzieliście, CanLock cały czas blokuje, ponieważ ma to napięcie zasilania dużo, dużo niżej.
Pokażę Wam teraz, że to na pewno CanLock blokuje samochód. Najpierw pokażę Wam, jak się zachowuje auto, kiedy CanLocka mamy wpiętego, a potem wypnę go z wiązki i pokażę Wam, jak auto zareaguje na to. Mamy CanLocka wpiętego, stacyjka. Oczywiście kodu już nie mogę wpisać, no bo tu już umarły te przyciski, ale wcisnę sprzęgło i trzymam na rozruchu kluczyk. Zobaczcie, zegary się cały czas świecą, więc on nie dostaje sygnału, że chce się odpalić, bo blokuje go CanLock. Teraz wypnę centralkę i zobaczycie, jak to się zachowuje. Centralkę wypinam, sprzęgło, stacyjka i trzymam na rozruchu. Jeszcze raz. O, zegary umierają, bo próbuje samochód się odpalić, ale niestety nie da rady. Sprawdziliśmy, nawet na rozładowanym akumulatorze, na prawie rozładowanym akumulatorze CanLock cały czas blokuje nam rozruch. W tym momencie mamy 8 V na akumulatorze, także podłączymy go pod prostownik, ale rozładowanie akumulatora do końca nie ubija CanLocka. Oczywiście nadal czekam w komentarzach na jakieś Wasze pomysły, co tu jeszcze możemy zrobić CanLockowi w tej Skodzie. I na więcej informacji zapraszamy na naszą stronę Zabezpiecz Auto. Tam wszystkie wersje dostępne CanLocka. Zapraszam.